W latach siedemdziesiątych wszyscy tańczyli do zaraźliwych rytmów disco Boney M. Byli świetnymi artystami, a przynajmniej tak nam się wydawało. Fani nie wiedzieli, że za ich sukcesem na listach przebojów kryje się ukryty sekret. Boney M była prawdopodobnie jedną z największych mistyfikacji w historii muzyki. Jak udało im się tak długo oszukiwać fanów? Pochodzenie Boney M. Wszystko zaczęło się w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, kiedy niemiecki piosenkarz i autor tekstów Frank Farian wydał taneczną piosenkę Baby Do You Wanna Bump? Nagrany. Frank był wówczas wokalistą szlager, gatunku muzyki europejskiej skupiającej się na miłości i uczuciach. Frank wyprodukował własne piosenki, które zostały wydane w wytwórni Hansa. Nie odniósł większego sukcesu w tego typu muzyce, więc postanowił spróbować swojego talentu i umiejętności w czymś innym. W piosence o podbijaniu Farian wielokrotnie śpiewał frazę „Czy chcesz podbić?” głębokim głosem i wysokim chórem falsetowym. Ta konkretna piosenka była czystą piosenką disco, różniącą się od wszystkich innych piosenek, które wyprodukował wcześniej. Farian zabrał piosenkę do wytwórni Hansa i spodobała im się tak bardzo, że musiała zostać wydana. Jednak Farian nigdy nie chciał wydać tej piosenki w swoim imieniu, ponieważ miał już ugruntowaną pozycję piosenkarza szlager. Tak więc na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku ta płyta została wydana jako singiel i przypisana Boney M. Imię Boney M było pseudonimem Farian. Nazwisko stworzył dla siebie po obejrzeniu australijskiego serialu detektywistycznego Boney w niemieckiej telewizji, którego głównym bohaterem był Napoleon Bonaparte. Zapytany, jak wpadł na imię Boney M, Frank odpowiedział: Któregoś dnia włączyłem telewizor i tak zakończył się serial detektywistyczny. Właśnie zobaczyłem napisy końcowe i było napisane Boney. Ładne imię. Frank nie spodziewał się wiele po tej nowo wydanej piosence, ale czekała go niespodzianka życia. Nagle, w drugiej połowie tego samego roku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego, piosenka znalazła się na holenderskich listach przebojów. Następnie holenderski kanał telewizyjny o nazwie Wytwórnia powiedział, że chce, aby Boney M wykonała piosenkę w telewizji. Chociaż była to wspaniała wiadomość dla Franka, problemem było również to, że jego praca zyskała większe uznanie. Frank nie mógł wystąpić jako Boney M i wykonać tej piosenki w telewizji, ponieważ był już znany jako piosenkarz szlager. Pomyślał więc o czymś, co mógłby zrobić. Freak wpadł na pomysł. Postanowił założyć zespół, który będzie reprezentował Boney M w celu promowania singla. Frank szukał i znalazł czterech czarnych, pięknych i utalentowanych śpiewaków.
Na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku czterema pierwotnymi członkami oficjalnego składu grupy byli Marcia Barrett i Claudia Barry z Jamajki, Maizie Williams z Montserrat i Bobby Farrell z Aruby. Z biegiem czasu Frank zdał sobie również sprawę, że ta nowa ścieżka może doprowadzić go do ogromnego sukcesu. Czuł, że Boney M może być czymś więcej niż tylko kochanie. Chcesz mieć brzuch? Miał więc mnóstwo kreatywnych pomysłów na swój nowy projekt. Wyglądało na to, że Boney M w końcu utworzyła zespół i była gotowa na rozpoczęcie wspólnej kariery. Jednak coś się wydarzyło. Zanim grupa mogła wejść do studia nagraniowego w celu kolejnej współpracy, Claudia Barry opuściła grupę, aby rozpocząć karierę solową. Stała się odnoszącą sukcesy piosenkarką w Kanadzie. Maisie, Marcia i Bobby kontynuowali działalność w trzyosobowym składzie, aby promować Baby Do You Want a Bump po odejściu Barry'ego. Kontynuowali tę współpracę, dopóki Frank nie znalazł następcy dla Barry'ego, kolejnej utalentowanej piosenkarki z Jamajki, Liz Mitchell. Wreszcie Boney M była kompletna i gotowa pokazać światu. Koma. Wczesny sukces. Boney M Band wydał swój pierwszy album, Take the Heat Off Me, w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Na liście utworów znalazły się takie utwory: Jack Take the Heat Off Me, utwór tytułowy, Daddy Cool, Sunny, Help Help, No Woman No Cry, Fever, I've Got a Man on My Mind, I Lovin' or Leavin'. Daddy Cool był jedyną oryginalną piosenką na tym albumie. Początkowo komercyjny urok albumu był rozczarowujący. Jednak grupa była bezwzględna. Koncertowali rygorystycznie w dyskotekach, klubach, a nawet na karnawałach, aby zyskać reputację i uznanie dla siebie. Ich wysiłki opłaciły się, gdy dostali wielki przełom. Wielki przełom w działalności grupy nastąpił pod koniec lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, kiedy zachodnioniemiecki producent telewizyjny Michael Mike Leckbusch z Radia Bremen poprosił ich o wystąpienie w jego programie. osiemnastego września. Po dwudziestej drugiej godzinie zero zero Boney M pojawiła się w programie z muzyką na żywo w swoich odważnych kostiumach scenicznych i zaśpiewała piosenkę Daddy Cool. To był początek sukcesu ich albumu. Piosenka szybko znalazła się na jeden. Jeden w Niemczech Zachodnich po około trzech i pół miesiącach od wydania, a album powstał po sukcesie singla. Utrzymywał się na pierwszym miejscu przez tydzień, dopóki nie został wyeliminowany przez Dancing Queen z zespołu ABBA. Jednak piosenka ponownie zyskała na popularności, pokonując Dancing Queen na pierwsze miejsce. Po Daddy Cool, kolejnym singlu Sunny, cover piosenki Bobby'ego Hebba z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku był drugą piosenką, która osiągnęła pierwsze miejsce. Jedno miejsce. Zespół wreszcie doczekał się długo oczekiwanego światowego uznania. Oprócz Niemiec ich popularność rozprzestrzeniła się po całej Europie. A Daddy Cool osiągnął numer jeden.
Jeden w Szwajcarii, Szwecji, Norwegii, Hiszpanii, Francji i Austrii. Oba single znalazły się także w pierwszej dziesiątce hitów w Wielkiej Brytanii, która stała się jednym z ich największych rynków. To było ogromne zwycięstwo dla grupy, ale to był dopiero początek. Kiedy Boney M zobaczyła szaloną akceptację swojego debiutanckiego albumu Take the Heat Off Me pod koniec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, przygotowywali się już do kolejnego albumu. Na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku wydali swój drugi album, Love for Sale. Album zawierał hity Ma Baker i Belfast. Miał także trzy okładki: Love for Sale, Cole'a Portera, Have You Ever Seen the Rain, Creedence Clearwater Revival, Amati, Still I'm Sad, zespołu Yardbirds. Aby dalej promować grupę i sprostać wymaganiom fanów, Boney M wyruszyła w swoją pierwszą dużą trasę koncertową. Tym razem z zespołem muzyków grającym na żywo o nazwie Black Beauty Circus. Po roku premiery Love for Sale uzyskało status złotej płyty. Albumy Ma Baker i Belfast osiągnęły pierwsze miejsca w pierwszej dziesiątce w Niemczech Zachodnich i Wielkiej Brytanii. Boney M przeżył swój największy przełom od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Ich pierwsze dwa lata były wielkimi sukcesami, ale ten rok był po prostu magiczny. Wydali nowy singiel z podwójną stroną A, Rivers of Babylon i Brown Girl in the Ring. Ta piosenka stała się wielkim hitem w całej Europie, osiągając pierwsze miejsca w kilku krajach i stając się jednym z najlepiej sprzedających się singli wszechczasów w Wielkiej Brytanii. Stał się także najbardziej udanym singlem Boney M w Stanach Zjednoczonych, osiągając trzydzieste miejsce na amerykańskiej liście przebojów singli pop. Piosenki te pochodzą z ich bestsellerowego albumu Night Flight to Venus, który ukazał się dwudziestego szóstego czerwca. Ten album zawierał więcej hitów, takich jak Rasputin i Painter Man. Następnie wypuścili inne hity kinowe, takie jak Mary's Boy Child, Oh My Lord. Ten singiel był numerem jeden świątecznym singlem w Wielkiej Brytanii tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i po raz kolejny stał się jednym z najlepiej sprzedających się singli wszechczasów. Night Flight to Venus stał się drugim najlepiej sprzedającym się albumem roku, co stanowi bardzo duży postęp w porównaniu z ich ostatnim albumem, Love for Sale, który był czterdziestym dziewięcioma najlepiej sprzedającymi się albumami swoich czasów. Później tego samego roku Boney M wyruszyła w kolejną dużą trasę koncertową, zabierając ich do aż trzynastu krajów, w tym do Dalekiego Wschodu, Szwajcarii, Austrii, Jugosławii, Węgier, Niemiec, Luksemburga, Holandii, Francji, Kenii, Irlandii i Anglii. W grudniu Boney M odbyła szeroko nagłośnioną wizytę promocyjną w Związku Radzieckim, co uczyniło ich pierwszą zachodnią grupą popową, która kiedykolwiek odwiedziła Z S R R. Zaprosił ich ówczesny przywódca Rosji Leonid Breżniew. Grupa dała dziesięć koncertów na żywo w ciągu sześciu dni.
Chociaż ze względu na teksty nie mogli wykonać piosenek takich jak Rasputin, i tak był to jeden z ich najbardziej udanych występów i największe wydarzenie w Z S R R tego roku. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy był rzeczywiście wspaniałym rokiem dla Boney M. W Anglii. Singiel Rivers of Babylon i Mary's Boy Child. Oh My Lord pokryły się platyną, a Rasputin złotem. Rivers of Babylon stał się wówczas drugim najlepiej sprzedającym się singlem wszechczasów w Wielkiej Brytanii. Singiel utrzymywał się na pierwszym miejscu przez pięć tygodni, po czym stopniowo spadał na listy przebojów. Kiedy piosenka Brown Girl in the Ring ze strony B została szeroko wyemitowana w radiu, ponownie wspięła się na drugie miejsce i spędziła sześć miesięcy w brytyjskiej czterdziestce pierwszej listy, w tym dziewiętnaście tygodni w pierwszej dziesiątce. Ostatecznie sprzedał się w ponad dwóch milionach egzemplarzy, co stanowi drugi singiel, który tego dokonał. I pozostaje jednym z zaledwie siedmiu, którym udało się osiągnąć ten wyczyn. Latem album Night Flight to Venus pokrył się platyną. siedemdziesiąt sześć albumów Take the Heat Off Me otrzymało srebro, a siedemdziesiąt siedem albumów Love for Sale otrzymało złoto. Do dziś Boney M jest znana z dwóch najlepiej sprzedających się singli w historii Anglii: Rivers of Babylon i Mary's Boy Child. Oh My Lord. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Boney M była gotowa ponownie oczarować świat swoim nowym singlem Hooray, Hooray, It's a Holly Holiday. Ta piosenka była cudowną piosenką, która stała się kolejnym hitem w pierwszej dziesiątce w całej Europie. Później tego samego roku wydali czwarty album, Oceans of Fantasy, na którym znalazły się dwa hitowe single Gotta Go Home, El Lute I'm Born Again, Bahama Mama. Po raz pierwszy na albumie znalazły się także główne i wspierające wokale. Oceans of Fantasy osiągnęło numer jeden w Wielkiej Brytanii i pokryło się platyną. Chociaż ich passa w pierwszej dziesiątce singli zakończyła się teraz, gdy Gotta Go Home uplasował się na dwunastym miejscu, a I'm Born Again na piątym. Boney M wydała ponadto kilka międzynarodowych hitów i albumów, które sprzedały się w ponad milionach egzemplarzy. Jednak grupa nie zawsze pozostawała zjednoczona. Kilka czynników zagroziło ich dalszemu sukcesowi, niestety. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku sytuacja zespołu Boney M uległa zmianie. Było jasne, że Frank Farian tracił zainteresowanie grupą, więc ich ósmy i ostatni album studyjny, I Dance, nie był energiczny i inspirujący, co zaszkodziło ich publicznemu urokowi. Po świętowaniu dziesiątej rocznicy Boney M na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku wydali nieudany singiel Young, Free and Single, który zajął czterdzieste ósme miejsce. Następnie grupa oficjalnie się rozpadła po dziesięciu latach zdobywania światowej sławy, śpiewając wspaniałe piosenki.
Od tego momentu członkowie załogi tworzyli różne wersje grupy. Niektóre z udziałem Franka, inne bez. Ponieważ nazwa Boney M nie została zarejestrowana w niektórych krajach, niektórzy z nich niezależnie uzyskali prawa do używania nazwy Boney M w swoich piosenkach. Poznajmy oryginalnych członków załogi zespołu Boney M i dowiedzmy się ciekawych rzeczy o każdym z nich. Roberto Alfonso Farrell, urodzony szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, był arubańskim tancerzem, piosenkarzem i D J-em. Był jedynym wokalistą płci męskiej w Boney M, ale nie było już tajemnicą, że to nie on był wokalistą, którego głos słychać było w nagranym utworze. Frank Farian był właścicielem męskiego wokalu w piosenkach Boney M, ale nigdy nie pojawił się na scenie. Zamiast tego wolał, żeby był reprezentowany przez szaleńczowłosego Bobby'ego Farrella, który tylko naśladował piosenkę. Kiedy grupa zebrała się, aby wykonać pierwszą dyskotekową piosenkę Fariona, Baby Do You Wanna Bump? Farian przeprowadził szereg testów głosu od wokalistów ekipy. Głos Maizie Williams został uznany przez Fariona za nienadający się do celów nagrywania. Uważał też, że Bobby Farrell nie jest odpowiedni. Test, w którym wykonał No Woman No Cry, nie zadziałał. Dlatego Frank zdecydował się wykorzystać wyłącznie Liz Mitchell i Marcia Barrett wraz ze swoim głosem wzmocnionym w studiu do stworzenia brzmienia Boney M. Frank Farian uważał, że nie jest wystarczająco reprezentacyjny, aby pojawić się na scenie. Było to zrozumiałe, ponieważ był białym Niemcem, a muzyka Boney M była mieszanką rytmów zachodnioindyjskich, amerykańskich i afrykańskich. Bobby Farrell był bardziej tancerzem i showmanem w Boney M niż piosenkarzem. Jednakże po rozwiązaniu grupy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym Farrell kontynuował działalność samodzielnie pod pseudonimem Bobby Farrell of Boney M. Koncertował z własną grupą i wykonywał hity zespołu. Odbył tournée po Stanach Zjednoczonych, Kolumbii, Turcji, Finlandii i Słowacji. A kiedy doszło do katastrofy, miał wydać nowy album na wiosnę i wyruszyć w trasę po Włoszech. Pewnego ranka trzydziestego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku zmarł w pokoju hotelowym w Petersburgu w Rosji z powodu niewydolności serca. Przypadkowo zmarł tego samego dnia i w tym samym mieście co Rasputin, bohater jednej z najbardziej kultowych piosenek jego grupy i za którego przebierał się podczas niektórych występów na żywo. Później został pochowany na cmentarzu Zorgvliet w Amsterdamie. Elizabeth Rebecca Mitchell, urodzona dwunastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, jest jamajsko-brytyjską piosenkarką. Jest powszechnie uznawana za jedną z pierwszych wokalistek Boney M. Była pełną pasji i utalentowaną piosenkarką. Jej miłość do muzyki nie ograniczała się tylko do celów finansowych. Motywowała ją intensywna miłość do muzyki. Liz Mitchell była wokalistką prowadzącą i wspierającą grupy Boney M. Była główną siłą, która przyczyniła się do sukcesu grupy, ale Liz miała pewne skargi na Boney M, które ją zaniepokoiły.
Według niej ludzie, którzy faktycznie śpiewali Marcia Barrett a ja, nie cieszyli się żadnym uznaniem. W piosence Rivers of Babylon jej głos jest łatwo zauważalny, podczas gdy Bobby Farrell tylko warczy w piosence. Krótko po rozwiązaniu Boney M. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku członek grupy Bobby Farrell przekonał Mitchella, Maizie Williams i następcę Barretta do przegrupowania się na trasę koncertową w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Z grupą zawarto także kontrakt nagraniowy. Niestety Farrell i zastępująca go piosenkarka nie pojawili się na próbach. Dlatego Mitchell i Williams zaprosili na trasę koncertową piosenkarkę Selenę Duncan i tancerza Kurta D. Darena, ponieważ Williams nigdy nie śpiewała na nagraniach Boney M i miałaby inny głos, niż byli przyzwyczajeni fani. Mitchell ostatecznie nagrała planowany album samodzielnie. Ostatecznie stał się pierwszym solowym albumem Liz Mitchell, No One Will Force You. Został on później wydany w Hiszpanii jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Ponieważ Liz miała trudności ze zdobyciem wytwórni dla albumu. Później Farian poprosił o kolejną współpracę z Liz Mitchell. Simon Napier Bell wyprodukował album z remiksami największych hitów Boney M. I chciał, aby oryginalny skład go promował. Mitchell niechętnie przyjął ofertę. A Boney M ponownie pojawiła się razem w telewizji niemieckiej i holenderskiej. Mitchell całym sercem była skupiona na własnej karierze solowej. Mimo że w nowym składzie Mitchell nadal miała koncerty do zagrania. Tak więc po sukcesie albumu z remiksami, który zaowocował wydaniem albumu w języku francuskim i holenderskim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, w końcu zdecydowała się skupić na karierze solowej. Ostatecznie Farian oddzwonił do niej po drugi album z remiksami, a ona się zgodziła. W tym momencie zastąpił ją już Madeleine Davis, ale to nie powstrzymało go przed oddzwonieniem do niej. Jej rola zaowocowała sukcesem albumu Boney M. Gold. dwadzieścia Super Hits. Farian ostatecznie dał jej swobodę promowania albumu poprzez swój skład o nazwie Boney M. z Liz Mitchell. Jej ogromny wkład w album z remiksami ostatecznie doprowadził do ożywienia jej kariery. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego Mitchell po trzech latach produkcji wreszcie wydała swój własny album Share the World. Mitchell jest teraz narodzonym na nowo chrześcijaninem, podążającym za inspirującą i chrześcijańską muzyką. Nadal koncertuje, znana jako Boney M. Z Liz Mitchell. Marcia Barrett była jedną z czołowych wokalistek Boney M. Obok Liz Mitchell. Kiedy piosenkarka Claudia Barry odeszła na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, Barrett polecił Liz Mitchell, rodaczkę z Jamajki, na jej zastępstwo.
Po licznych megahitach Barrett nigdy nie był zaangażowany w żaden projekt ani nagranie Boney M. W następnych dziesięcioleciach kontynuowała nagrywanie piosenek rockowych w Monachium aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, kiedy zdiagnozowano u niej raka jajnika. Choroba i jej ciągłe nawroty utrudniają jej nagrywanie większej liczby piosenek. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym rozpoczęła współpracę z producentem Scottem Christiną przy utworach tanecznych, które ukazały się na płycie Survival w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Wiele lat później, w dwa tysiące piątym roku, wydała drugi album, Come Into My Life. Zawierały takie utwory jak cover Hey Joe, nowa wersja Belfastu oraz oryginalne nagrania napisane przez nią i jej męża Marcusa. Odbyła także trasę koncertową ze swoją wersją Boney oraz uczestniczyła w pozataniam londyńskich i berlińskich premierach musicalu Daddy Cool z Liz Mitchell i Frankiem Farianem. W roku dwa tysiące dziewiątym założyła własną wytwórnię muzyczną. Jednak gdy już miała wydać trzecią płytę, niestety uderzył ją kolejny album o śmiertelnym raku. To był moment, w którym zrobiła sobie przerwę od sceny muzycznej. Obecnie Barrett mieszka w Berlinie z mężem Marcusem Jamesem, gitarzystą zespołu Eddie Grant Band, którego poślubiła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Maizie Williams. Maizie Williams, urodzona dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, to brytyjska modelka, tancerka i piosenkarka, która była częścią Boney M od jej początków i drogi do sławy. Chociaż Farian nie pozwolił jej śpiewać w studyjnych nagraniach piosenek Boney M. Występowała na żywo, a następnie zbudowała niezależną karierę jako piosenkarka. Według producenta Farian jej głos nie pasował do rodzaju produkowanej przez nich muzyki. Kiedy grupa się rozpadła, dołączyła do swoich byłych kolegów i założyła własną grupę Boney M o nazwie Boney M with Maizie Williams. W jej grupie występowała Sheila Bonnick z krótkotrwałego pierwotnego składu z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. W tej wersji Boney M. Williams w końcu odnalazła się w roli głównej wokalistki podczas wykonywania takich hitów jak Brown Girl in the Ring, Hooray, Hooray, It's a Holly Holiday, Sunny I Papa Cole. Rok dwa tysiące dziewiątego Maizie Williams złożyła pozew przeciwko producentowi Boney M, Frankowi Farianowi i Sony, w związku z jej prawami do występów pod pseudonimem Boney M. Farian bezpośrednio promowała grupę Liz Mitchell jako autentyczną kontynuację Boney M. Kiedy sąd usłyszał szokującą prawdę, że nie śpiewała na żadnym z nagrań zespołu, wydał orzeczenie na jej korzyść i stwierdził, że Farian jest przed nią odpowiedzialny za zapłatę całej sprzedaży płyt i przyszłej sprzedaży. Do dziś Maizie Williams nadal koncertuje po świecie i nagrywa własne piosenki.
Nadszedł wreszcie czas, aby świat usłyszał jej głos i docenił jego cudowność. Czemu początkowo jej odmawiano? Prawda o Boney M. Grupa Boney M była wówczas siłą, z którą trzeba się było liczyć w przemyśle muzycznym, ale ostatecznie stanęła w obliczu różnych napięć, oszustw, a następnie postępowań prawnych. Mit, że byli razem, łatwo utrwalił się, ponieważ pozostali razem. Kiedy jednak członkowie zespołu rozeszli się, aby kontynuować karierę solową, tajemnice tego zespołu wyszły na jaw publiczności. Niektórzy członkowie zespołu, na przykład Mitchell i Barrett, wyrazili rozczarowanie, że nigdy nie zdobyli uznania, mimo że byli głównymi wokalistami i wokalistami Boney M. Z drugiej strony Bobby Farrell i Maizie Williams byli niezadowoleni, że nigdy nie dostali szansy bycia częścią zespołu poza synchronizacją ruchu warg i naśladowaniem piosenek. Po oficjalnym rozwiązaniu Boney M wyłoniły się różne grupy działające pod przewodnictwem Boney M. W październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego Farian ponownie połączył siły z klasycznym starym składem Boney M, aby nagrać album z remiksami największych hitów wszechczasów. Simon Napier Bell's Remix osiemdziesiąt osiem. Jednak ich spotkanie nie trwało długo, ponieważ napięcie między członkami osiągnęło wysoki poziom i Liz Mitchell odeszła wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Madeline Davis później ją zastąpiła. Podczas gdy Mitchell promowała swój solowy album, grupa nagrała singiel Everybody Wants to Dance Like Josephine Baker bez zgody i zgody Farian. To konkretne działanie uzasadniało podjęcie kroków prawnych, w ramach których Farian groził im nielegalnym użyciem imienia Boney M w piosence. W rezultacie singiel został ostatecznie wycofany. Prawa do nazwy Boney M budzą poważne kontrowersje między byłymi członkami zespołu od końca lat osiemdziesiątych. Chociaż Frank Farian w dalszym ciągu blisko współpracował z Liz Mitchell i jej składem, stanowczo wyraził swoją dezaprobatę dla pozostałych składów utworzonych przez resztę załogi. Oprócz sporu wokół ekipy Boney M, w tym filmie ujawniane są inne sekrety Franka Fariana. Franka Fariana. W skład grupy wchodzili Fab Morvan i Rob Pilatus. Ale podobnie jak w Boney M, byli to po prostu wykonawcy synchronizujący ruch warg. Dwoma głównymi wokalistami studyjnymi biorącymi udział w nagraniach wokalnych byli Brad Howell i John Davis, a także inni wokaliści studyjni, tacy jak Charles Shaw, Jody Rocco i Linda Rocco. Ich debiutanckim albumem był All or Nothing, a ich kariera jako zespołu rozszerzyła się o kolejne udane albumy. Milli Vanilli wyrosła na jeden z najpopularniejszych zespołów popowych przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Sprzedali miliony swoich płyt i odnieśli ogromny sukces. Międzynarodowy sukces przyniósł im nagrodę Grammy dla najlepszego nowego artysty lutego dwudziestego pierwszego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Jednak ich honor zamienił się w wyrzut, gdy opinia publiczna dowiedziała się czegoś o grupie. Opinia publiczna odkryła, że Morvan i Piłat, przedstawiani w roli głównych wokalistów, na swoich nagraniach muzycznych nie śpiewali żadnego wokalu. Publiczność i organizatorzy nagród byli zszokowani oszustwem. W rezultacie Narodowa Akademia Sztuki i Nauki o Nagraniu cofnęła nagrodę Grammy. Farian później zwolnił Morvana i Piłata i wyznał światu, że nie śpiewali na płytach. W konfrontacji z reporterem Los Angeles Times, Chuckiem Phillipsem, Piłat potwierdził oszustwo. Powiedział, to prawda, Milli Vanilli nie śpiewała. Przeczytaj nagłówek gazety. Czuję się jak wyciśnięty komar. Kontynuował. Ostatnie dwa lata naszego życia były totalnym koszmarem. Musieliśmy wszystkich okłamywać. Jesteśmy prawdziwymi piosenkarzami. Ale ten maniak Frank Farian nigdy nie pozwoliłby nam wyrazić siebie. Od tego momentu sprawy się skomplikowały. Właśnie. Procesy sądowe i kontrowersje otaczały zespół Milli Vanilli, co spowodowało złą prasę dla grupy. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku osiemdziesięciu dwóch lat zmarł producent i główny założyciel grupy, Frank Farian. Ku jego pamięci planowana jest pożegnalna trasa koncertowa po Australii w czerwcu i lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Frank Farian był legendą, która zaplanowała sukces niezliczonych hitów od lat siedemdziesiątych do dnia dzisiejszego i zorganizowała największe oszustwo w branży muzycznej.